No, serdecznie, Lidia, Ciebie witam. Z tej strony Marek. Ci tutaj dzisiaj jest sobota, 8 lipca. Ci kwiatki tutaj popodlewałem, a widzę, że do tego naszego zabytku tutaj nic nie włożyłaś. No ale na pewno sobie tam coś zrobisz. No tu masz wszędzie popodlane te kwiatki ci podlewałem tutaj. Te pelargonie to samo. Tutaj też te truskaweczki, co masz, o widzisz. O, zobacz, no Lidia, patrzcie, czy można coś powiedzieć na Boga, że Boga nie ma. Zobacz, patrz. Widzisz, ile tu jest? Patrz. Patrz, wszystko czarne czeka na zerwanie. Wszędzie oblepa tutaj jest tak, że normalnie szok. Gałęzie się uginają aż do samej ziemi. Zobacz, patrz. Zobacz, patrz. Widzisz? Porzeczki, ile już porzeczka zaczyna opadać od tej wschodniej strony, wiesz? Tutaj jeszcze do siebie za bardzo nie doszła w ogródku. No ale już będę jutro zacznę zrywać. Ludzie kochani, zobacz, jaki duży rabarbar. Patrz, jaki z Polski ten chrzan tutaj pięknie wyrósł. Widzisz? Patrz, jaki rabarbar, jaki potężny. To jest moja ręka, a to to. No patrz tutaj, Floriana pomidory będzie trzeba popodwiązywać, bo jest tak ich tutaj masa, że normalnie ten krzak aż, proszę ja ciebie, do samej ziemi. Będzie go trzeba popodwieszać. A tutaj patrz, dziczek wyrósł tutaj między tymi. A patrz, jaki ten dziki ładny jest, widzisz go? Patrz, zobacz. Ogórki tu też wychodzą, ale dużo jest buraków, wiesz? Bardzo dużo jest buraków. Naprawdę opłacało się je posiać jeszcze raz. Tutaj masz te twoje dynie, które tak bardzo uwielbiasz. No je popodlewałem tobie, już duże są naprawdę. Tutaj porzeczka czarna, ale wspaniała. Jutro czerwoną porzeczkę zrywam, Lidia, wiesz? No. Ci powiem. Pokażę ci teraz. O, maliny, pa, a. Patrz, Lidka. Zobacz. Ile tego jest. To jest agresto porzeczka. Jeszcze ile malin mamy tutaj do zerwania. Zaraz będę zrywał. No i ci powiem, winogron Patrz już, jakie popuszczał te kłącza, ale zobacz, Lidka, ile winogronu jest. Patrz, wszędzie wisi. Wszędzie wisi, jakie kiście duże są tutaj, to normalnie szok. Teraz jak je weźmiemy, popodcinamy, to normalnie zobacz, jakie kiście. Zobacz. Patrz, to jest sam winogron, sam winogron, patrz. Patrz, ile tego jest, no normalnie, wszędzie normalnie szok. A to chyba dlatego, Lidka, że wziąłem tym popiołem, zacząłem sypać tutaj przy korzeniach i one dostały wapna, widzisz? Patrz, zobacz, wapna dostały i one, proszę ja ciebie, zaczęły tak, bo ponoć słyszałem, że winogron potrzebuje dużo wapna. Patrzcie, jakie kiście. Widzisz, czy ja przesadzam? Zobacz, patrz, moja ręka tutaj. A tutaj <laughs> się pnie po tym kablu, widzisz, ale go nie będę likwidował, i niech się pnie tam dalej. Co mi tam zależy, na jesień go się zetniemy, nie? No. Tutaj też te kwiatki wszystkie ci popodlewałem, wiesz. O. No, tutaj tych winogronów masa jest. Patrz, Lidka, jakie potężne cukinie. Widzisz to, patrz tutaj. Te cukinie, które posiałem, patrz, patrz, jakie już tutaj mają owoce. Widzisz to? To jest całe, masz tutaj tych cukinii. Poczekaj, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12 cukin i tam dwie to masz 15, 14. Pokażę ci teraz tutaj naszą cieplarnię. Patrz, widzisz, tu ogórki są już, ale tutaj są duże, nie umiem je dostać. Tam leżą, Lidka, wiesz, będę musiał jutro jakoś tam wejść albo takiego chytaka, o patrz, tam jakie wiszą. Widzisz? I tego. Patrzcie, tutaj te pomidory popodcinałem wszędzie. Zobacz, jakie one wysokie. One są na 2 metry wysokie. Zobacz, ile tutaj owoców tych pomidorów jest. No, a tutaj twoje ulubione, proszę ja ciebie, te, jak one się nazywają? Papryki, nie? To trzy tylko są. Tam i tam dalej, nie? Ale pomidorów masa, masa pomidorów jest normalnie. To jest szok, patrz, aż podnoszą ten folię do góry, taki dom. O, ponad 2 metry mają wysokości. O, tu mamy ten nasz nagietek, widzisz? Na dziko urósł. O, także będziemy mieli herbatki, możemy zrobić maść.
Все равно. Ja ci jeszcze pokażę. No tutaj te ogórki, też ogórków będziemy mieli. Zobacz. Patrz, jak ładnie się rozprzestrzeniły, także słoiczki będziemy mieli. I jeszcze tam w ogródku, tam gdzie są te warzywka, nie? Też tam posiałem. Pokażę ci, Lidka, te winogrona, które są tutaj od strony łąki. Ile tego, Lidka, jest tam. Patrz, jakie jabłca papierówy, zobacz, patrz. Polska papierówka, zobacz, jakie potężne. Nie? A tutaj sobie pewno kogucik podjada nam jabłuszka. Zobacz, patrz, zobacz, zobacz. Widzisz go? Widzisz, jak sobie od spodu podjada jabłuszka. To ci dopiero bandyta. Patrz, Lidka, jakie. Normalnie taka oblepa jabłek, papierówek. Ach, jakie one smaczne są. To jest normalnie niemożliwe, wiesz? To jest normalnie niemożliwe, wiesz? To taki filmik ci tutaj tak nagram, a tutaj ta sobie siedzi na jajkach, tutaj widzisz, sobie zrobiła gniazdo. Kwoczka puściłem, niech sobie chodzi. Tutaj fajnie kwocze. Tamta siedzi kwoczka, druga na jajeczkach już tydzień czasu siedzi. O, ci ją pokażę, żebyś ją zobaczyła. No co, kwoczka? Widzisz, ona siedzi, jeść dostała. I teraz wody ma tutaj, także jest wszystko dobrze. Tylko patrzeć, jak niedługo będzie miała tutaj co jeść. A tutaj ta sobie chodzi, widzisz, z tymi maleństwami. No, nie są takie maleństwa, one już, widzisz, już są większe takie, nie? Ale widzisz, ten jeden taki nieudacznik był, no to padł, a reszta 7 sztuk, wszystkie się dobrze chowają, ten czarny to samo. Ci pokażę tutaj, o, patrz, widzisz, o, patrz, jak pięknie tutaj urosła ta jarzębina i będzie trzeba, aż tam tego sznurka dotyka, będzie trzeba ją przyciąć albo ją wygiąć, wiesz? Mhm. O, tutaj ci pokażę. Ten, no gołąbki sprawdzałem, teraz wszystkie przyszły. Także patrzcie, patrzcie, Lidka, ile tu jest winogronów, zobacz. Widzisz, patrz, aż się tam ciągnie. Zobacz, czy ja przesadzam, zobacz, patrz, ile winogronów. One na razie są małe, bo trzeba je popodcinać. Wszędzie normalnie, ja nie wiem, gdzie my to wszystko pomieścimy. Tego winogronu w tym roku tyle jest, że szok. Toż to shocking. No, ten się nie przyjął tutaj, widzę, ale to teraz na jesień tutaj dalej puścimy w stronę tego płota i tutaj winogrona puści. Nie, tutaj to nie, bo tu będzie na drzewo zrobić zadaszenie, wiesz.
Zrobimy zadaszenie i będzie, wiesz, tak jak się należy. No. Także tutaj wszystko jest u nas w porządku, wiesz. No, teraz się biorę za malinkę, zerwę malinkę. Fajnie chłodno się zrobiło troszeczkę tak, wiesz, bo to już wieczór jest. No. Patrz, jaka ta wisienka się nam przyjęła i zobacz, jaka duża jest, widzisz? No, taka dziczka, nie? Ale a tutaj te maluchy już młode od tej samiczki, widzisz tutaj tego, jak skika. No, tej samiczki tutaj, patrz, ona sobie tu siedzi na jajeczkach. No, także tak to. No a tutaj to mam tego Francuza, którego kupiłem, widzisz? No a tam dalej, tutaj wiesz, mam Polaka też, którego kupiłem i Niemkę. No patrz, jajeczko tutaj leży. Trzeba je wziąć. O. Kto tutaj takie jajeczko zostawił nam na podłodze? O, zobacz, jakie ładne. Widzisz? O. No, misiu zaraz przyleciał i się chce pokazać tobie, że on też jest ważny. Nie, misiu? No. No. A te jak tutaj, oho, jakby nie wiadomo, jaka im by się krzywda działa, wiesz? No już tam, wiesz, od niej już uciekają. Jak ona tam wchodzi, to kury uciekają, bo boją się, że od niej dostaną po łbie, wiesz? Tylko pióra lecą. No wiesz. No idźcie, idźcie, idźcie. No idź, Nusia, idź, idź. No idź tam. Nie chcesz jeszcze iść do zagrody. No. Zaraz będziemy robić, wiesz, te zrywać. No, także jabłek mamy, ci powiem, papierówek sobie w tym roku pojemy, naprawdę fajnie. Widzisz, dużo jest. No, drzewo się dobrze trzyma. Miejmy nadzieję, że nornica nam nie podgryzie. Małpa jedna już nam tyle drzewek zniszczyła. No ja z tej strony będę powoli kończył, wiesz, i tam bawcie się. Nie, misiu, będziesz pilnował? Misiu będzie pilnował. Mówi, że tak, że on nie ma dla niego żadnego problemu. Dałem mu teraz trochę suchego jedzenia, wiesz, ale tutaj normalnie patrz. To jest niemożliwe, tyle winogrona jest. Widzisz, patrz, Litka. Zobacz, jak Bóg wysiłek człowieka wynagradza, a dużo ludzi o tym nie wie, że coś takiego jest i to, co wszystko, proszę ja ciebie, mamy, to mamy właśnie dzięki Bogu. Zobacz, patrz, jakie tu kiście są duże. Patrz, widzisz? Tu jest jajko. Te kiście jakie duże są. No, z tej strony to samo, nie? Bo to teraz z drugiej strony patrzę.
No dobra, zaraz ci ten film prześlę i tam spokojnej nocy. No jeszcze raz sobie zobacz twój ogródek, twoje kwiaty, które masz posadzone. Na razie, do widzenia. Z tej strony Marek.